Dzień dobry, Rezmery z tej strony. Moi drodzy, my dzisiaj znowu jesteśmy. Na chwilę się wybraliśmy na Kaszuby. Godzinkę jeszcze tutaj mamy taką. Dopiero doszliśmy tak do naszego prawie docelowego miejsca. Chcieliśmy się pochwalić już, moi drodzy, zobaczcie. Już kilka grzybków mamy. Tutaj dostrzegłem jeszcze, patrzcie. Patrzcie, dostrzegłem dwie miodóweczki. Tutaj z kolei kolejne miodóweczki się wyłaniają. Tu Emilcia. Dzisiaj się ze mną wybrała, nie? Znowu nie chciała jechać.
Chciałam jechać.
A, chciałaś jechać. Nie, bo ona mi rano przyobiecała, że dzisiaj się wybierzemy z tego względu, żeby rano nie gonić czasu, żeby sobie się w sobotę po...
Właśnie.
No, żeby Emilcia sobie rano pospała. Ja może przyjadę, co prawda. Nie wiem, czy tutaj, czy gdzie indziej, ale, ale Emilci odpuszczę na pewno, bo, ja, bo ona by musiała bardzo wcześnie rano wstać. A jutro podejrzewam, że tutaj pod lasem się ustawi sznur aut i może być problem troszeczkę z grzybkami. Moi drodzy, nazbieramy kilka sztuk i się odezwiemy. Nie bój się, kochanie. Ona się niecierpliwi trochę, bo musi tutaj chodzić, no ale niestety. Godzinę wytrzyma, tyle wytrzyma na pewno.
Tak.
Do zobaczenia, hej. No, kilka już nazbieraliśmy, moi drodzy. O, zobaczcie. A tutaj, o, Emilcia idzie. Nie chce jej się chodzić, bo tutaj tak miękko jest, grząsko, zobaczcie. A tu rodzinka mieszka. Rodzinka tych takich muchomorów. Muchomor sromotnikowy, tak? Tak zwany chyba. O ile pamiętam, ten taki właśnie czerwony. Dobra, moi drodzy. My z Emilcią tutaj przejdziemy troszeczkę, bo są wysokie trawy, zobaczcie. Wysokie trawy, ale w tych trawach rosną grzyby, tylko że widać, że ludzie dużo chodzą. O, a tamta rodzinka właśnie. <laughs> Jak ktoś lubi, może jeść. Potrafi przyrządzić, ale nie radziłbym. Lepiej nie, bo są tacy, którzy jedzą muchomory, także tam już to trzeba poczytać o tym. Ale nie radziłbym tego w ogóle ruszać, bo można się po prostu otruć. Na amen w pacierzu. Moi drodzy, ja na chwilę będę pauzował i odezwiemy się za moment. Pozdrawiamy. Moi drodzy, my będziemy już kończyć. Dzisiaj takie podsumowanie tego grzybobrania, moi drodzy. Powiem tak. Pojemniczek niecały nazbieraliśmy. Miodówki ma yy, maślaczki. O, tutaj Emilka właśnie wzięła. Pokaż, Emilcia. Takie największe okazy to pokażę. Może nie są bardzo wielkie. O.
Takie maślaczki, trzymaj. I podgrzybki. Podgrzybki piękne takie. Sucholce. Ale zdrowe, zdrowe, ładne, piękne, moi drodzy. Powiem szczerze, że generalnie las jest tutaj tak jest wylatane, że aż się nie chce jutro przyjeżdżać. Można jechać, co prawda, ale na pewno nie, nie gnać od razu o piątej rano i może po prostu gdzie indziej pojechać, gdzie indziej sobie pochodzić, takie jakieś świeże miejsca niedaleko też tam właśnie domu. Mamy gdzie, mamy gdzie, nie musimy koniecznie do Kolbud, nie? Mamy gdzie jechać, także... Ale i tak jesteśmy zadowoleni, nie?
Tak.
No Państwo zobaczą. No, Emilcia zadowolona. Tak, zadowolona? <laughs> Moi drodzy, my będziemy już kończyć. Taka krótka zajawka z grzybobrania, bo chciałem z Emilcią nagrać, bo Emilcia ostatnio nie jechała. A dzisiaj, dzisiaj była bardzo przeszczęśliwa, że jechała, nie? Była przeszczęśliwa, była przeszczęśliwa. Także my już będziemy pomału się, moi drodzy, zbierać, bo się, bo się robi taka szarówka. I mamy jeszcze jakieś trzydzieści minut może drogi, tak na spokojnie do, do, do pętli autobusowej. Pozdrawiamy z grzybobrania, Kaszuby. Cześć, hej, na łączach. Do jutra.